Witam serdecznie. Dzisiaj zrobimy ekspresowe ciasto z jabłkami. Potrzebować będziemy cztery jajka, szczyptę soli, cztery łyżki miodu, półtora łyżeczki proszku do pieczenia, pół szklanki cukru, pół szklanki oleju, półtora szklanki mąki pszennej, cynamon do smaku i cztery jabłka. Jabłka obiorę i pokroję na mojej ręcznej krajalnicy, a jajka z cukrem ubiję na puszystą masę. Masę jajeczną już mam ubitą. Dolewam olej, dodaję proszek, dodaję miód. Miód mam płynny, gdyby się okazało, że miód o stałej konsystencji, należy go podgrzać i wtedy dodajemy płynny miód i mąkę. I ciasto mieszamy. Ciasto musi mieć jednolitą konsystencję, to wtedy świadczy, że składniki są idealnie połączone. Tak, u mnie już tak wygląda ciasto. Teraz jeszcze zbiorę sobie brzegi, bo mam tutaj mąkę i dodaję pół łyżeczki cynamonu i dodaję jabłka. I ciasto mieszam. Przełożę ciasto do formy, formę siedemnaście na dwadzieścia siedem centymetrów mam wyłożoną papierem do pieczenia i ciasto będziemy piekli około czterdziestu pięciu minut w stu siedemdziesięciu stopniach. I będziemy mieli ekspresowe ciasto z jabłkami. Ciasto wędruje do piekarnika. I tak oto ciasto ekspresowe z jabłkami mamy upieczone. Wierzch oprószę cukrem pudrem.
A tak ciasto wygląda w przekroju. O ile Państwu mój przepis się podoba, to serdecznie proszę o łapkę w górę. Ekspresowe ciasto z jabłkami.